Dlaczego tak trudno jest odejść z relacji narcystycznej, nawet wtedy, kiedy Ty wiesz, że ona jest toksyczna? I to pytanie wraca dosłownie jak echo. Słyszę to pytanie naprawdę bardzo często. Wraca do Ciebie to pytanie po nocach, wraca w chwilach ciszy, której tak naprawdę ludzie w większości przypadków bardzo nie lubią. Wraca wtedy, kiedy wszystko jest teoretycznie jasne. Bo bardzo często świadomość tego, że relacja jest dla Ciebie destrukcyjna, nie prowadzi Cię automatycznie do decyzji o odejściu. Nie jest to paradoks, tylko to jest całkowity mechanizm. W takim potocznym rozumieniu zakładamy, że jeżeli coś nas rani, to naturalnym ruchem jest wycofanie się. No i fakt, racja. Natomiast w relacjach narcystycznych dzieje się coś całkowicie i dokładnie odwrotnego. Im więcej jest bólu, im więcej jest napięcia, im więcej jest niepewności, tym silniejsze jest Twoje przywiązanie. I nie jest to dlatego, że ktoś lubi cierpieć, jest masochistą, tylko dlatego, że Twój układ nerwowy zostaje wciągnięty w bardzo specyficzny cykl regulacji emocjonalności. Po stronie osoby narcystycznej relacja bardzo rzadko jest przestrzenią wzajemności. Jest raczej jest miejscem, w którym ta osoba reguluje własne poczucie własnej wartości. Bliskość, uwaga, zaangażowanie drugiej osoby działają jako potwierdzenie. Jestem ważny. Jestem wyjątkowa. Mam znaczenie. Tylko że problem polega na tym, że to potwierdzenie nigdy nie jest trwałe dla tej osoby. Ta osoba musi ciągle być o tym przekonywana. To potwierdzenie musi być odnawiane co chwilę. Dlatego pojawia się taka dynamika przyciągania i odsuwania, ciepła, chłodu, zainteresowania, wycofania. I nie jest to zawsze taki bardzo spektakularny sposób tego. Bardzo często jest to mocno subtelne. Po drugiej stronie zaś mamy osobę, która tę relację przeżywa jako coś niezwykle intensywnego. Na początku bardzo często jest dużo uwagi, jest mnóstwo zainteresowania, poczucia być, poczucie bycia osobą widzianą, a to tworzy bardzo silny zapis emocjonalny. Kiedy później pojawia się chłód, kiedy pojawia się krytyka, dystans, dezorientacja, umysł nie interpretuje tego jako system, yy, sygnał alarmowy, tylko jako problem do rozwiązania. Pojawia się myśl, coś zrobiłam źle, muszę to naprawić. Wróćmy do tego. Wróćmy do tego, co było na początku. I w tym miejscu zaczyna się mechanizm, który sprawia, że odejście staje się tak bardzo trudne. Człowiek nie próbuje ratować relacji jako całości, pełnej relacji, tylko próbuje odzyskać momenty ulgi. Te krótkie chwile, kiedy kiedyś um, było blisko, Kiedy napięcie znika, kiedy pojawia się poczucie, że jednak się udało, udało mi się zrealizować tą chęć, to marzenie bycia z partnerem, zdrowego, fajnie funkcjonującego związku. Układ nerwowy uczy się tego schematu bardzo, bardzo szybko. Napięcie, ulga, napięcie, ulga, napięcie, ulga. To jest dokładnie taki sam mechanizm, który stoi za uzależnieniem. Tylko nie od osoby, tylko od stanu. Dlatego tak wiele osób mówi, ja wiedziałam, wiedziałem, że to jest dla mnie złe, ale nie potrafiłem, nie potrafiłam odejść. Bo to nie była kwestia wiedzy, to była kwestia regulacji Twoich emocji. I w tej relacji druga osoba, nawet raniąc, była jednocześnie źródłem ukojenia. A mózg nie rozróżnia, czy ulga pochodzi z bezpiecznego miejsca, czy z miejsca, które wcześniej wywoływało ból. Liczy się tylko to, że napięcie na chwilę znika. Do tego jeszcze dochodzi jeden bardzo ważny element – nadzieja. W relacjach narcystycznych nadzieja nie jest naiwnością. Pomimo tego, że ludzie z zewnątrz tak to mówią, tak to interpretują, tak ci wmawiają do głowy, że jesteś naiwna, jesteś naiwny, bo wierzysz. To jest mechanizm podtrzymujący więź. Nadzieja na to, że on zrozumie, że ona się zmieni. Jak tylko będzie spokojniej, to wszystko się ułoży. Jak tylko przestaniemy się kłócić, to wszystko wróci do tego pierwotnego stanu. Każdy lepszy moment jest interpretowany jako dowód, że to, co trudne, było przejściowe. A każdy trudny moment jako coś, co trzeba przeczekać albo naprawić. Po stronie osoby narcystycznej ta dynamika bardzo często nie jest postrzegana jako krzywdząca. Jest postrzegana, znaczy ta osoba widzi relację poprzez pryzmat własnych stanów. Kiedy czuje się dobrze, relacja jest okej. Kiedy czuje napięcie, wstyd albo zagrożenie, relacja staje się problemem. I zamiast regulować to wewnętrznie w sobie, reguluje poprzez drugą osobę, krytyką, dystansem, ciszą, dezorientacją. A potem, kiedy druga strona zaczyna się wycofywać albo zaczyna stawiać granice, pojawia się lęk przed utratą i próba ponownego przyciągnięcia tej osoby. I cyk, cykl zaczyna się od nowa. I osoba, która jest w tej relacji, bardzo często interpretuje to jako dowód na to, że jednak jej albo jemu zależy na mnie, że skoro wraca, skoro znowu jest ciepło, to znaczy, że jest to prawdziwe. Problem w tym, że to nie jest stabilna bliskość. To jest reakcja na zagrożenie utraty kontroli albo uwagi. Ale z perspektywy kogoś, kto jest emocjonalnie zaangażowany, różnica no, nie jest widoczna. Dlatego odejście nie jest tylko decyzją logiczną, jest doświadczeniem bardzo podobnym do odstawienia.
Pojawia się pustka, jest dezorientacja, bardzo często jest fizyczny niepokój i wtedy bardzo łatwo jest pomylić ten stan z tęsknotą za relacją. A nie jest to to samo. To, to jest tęsknota za regulacją, za znanym napięciem, za cyklem, który był wyniszczający, ale mocno przewidywalny. Wiele osób w tym momencie wraca. Wraca do tej relacji. Nie dlatego, że wierzy, że będzie dobrze. Nie dlatego, że wierzy, że będzie lepiej. Tylko dlatego, że nie potrafi znieść stanu bez tej osoby. I bardzo, bardzo się za to obwinia. Myśli sobie taka osoba, jestem słaba. Coś ze mną jest nie tak. Dlaczego inni potrafią odejść, a ja nie? Tymczasem to, co dzieje się, jest bardzo logiczną konsekwencją długotrwałego funkcjonowania w relacji, która była jednocześnie źródłem bólu i źródłem ulgi. Zrozumienie tego mechanizmu jest kluczowe, bo bez tego człowiek próbuje zmusić się do odejścia. Zamiast zobaczyć, że potrzebuje najpierw odzyskać zdolność do własnej regulacji. I dopiero wtedy zaczyna, dopiero wtedy decyzja o odejściu przestaje być walką samym ze sobą, a zaczyna być naturalnym ruchem w stronę bezpieczeństwa. To musi zaklikać, mówiąc wprost. I bardzo ważne jest, żeby zobaczyć, że trudność w odejściu nie jest dowodem na to, że relacja była prawdziwa albo wyjątkowa. Jest dowodem na to, że była intensywna i nie była symetryczna. Że jedna strona regulowała siebie kosztem drugiej, a druga wzięła na siebie ciężar, którego nie powinna dźwigać. I kiedy ty zaczynasz to widzieć, to coś się w tobie zmienia. Nie od razu w zachowaniu, ale w sposobie, w jakim zaczynasz patrzeć na siebie. Przestajesz się pytać, dlaczego nie potrafię odejść, a zadajesz sobie pytanie, co sprawiło, że tak bardzo się w to wplątałam, wplątałem. I to jest to pytanie, które prowadzi do realnej zmiany, bo to znaczy, że naprawdę klikło. Więc <clears throat> i dopiero wtedy zaczynają się tak, wtedy możemy mówić w ogóle o tym, żeby zacząć z tego wychodzić. Dopiero wtedy, jak zaklika. I to jest naprawdę kluczowy moment. Jeśli ten temat dotyka bezpośrednio Twojego życia i Ty czujesz, że potrzebujesz to uporządkować głębiej, w bezpieczny sposób, to możesz się ze mną skontaktować. Pod tym materiałem znajdziesz informacje na temat tego, gdzie mnie znaleźć. I jeżeli trafia to do Ciebie, to znaczy, że jesteś już na etapie, na którym jasność zaczyna być ważniejsza niż iluzja, w której do tej pory byłeś albo byłaś. W kolejnych materiałach będę ten proces, te procesy jeszcze bardziej rozkładać na czynniki pierwsze. Więc zostań ze mną, a ja Ci dziękuję za uwagę i do zobaczenia.